A czy miałeś momenty zwątpienia lub gorsze dni podczas tych dziewięciu miesięcy? Że był taki dzień, że myślałeś, że po trzech miesiącach rzucisz to wszystko w cholerę i myślałeś, że to już jest koniec?
Nie, nie miałam takich dni zwątpienia.
Dlaczego? Cały czas taka motywacja.
Cały czas jest taka motywacja.
Ale to, że wrzucałem cię do internetu, dlatego mogła być taka motywacja cały czas?
Też, ale też nie, nie tylko to, bo też jeżeli widzisz, że są, że jest, że są pozytywne efekty i że widzisz, że twoje ciało lepiej wygląda niż wcześniej i że waga dużo spadła i że ciuchy robią się większe, a tamte ciasne wchodzą bez problemu, to znaczy, że jest dużo lepiej.
Mhm.
No. I nie ma czego żałować. I dalej to motywuje do, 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 wymierzo-, do wy-, zamierzonego celu.